Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagram taki film smutny, to znaczy smutny, smutny, nie smutny, no życie idzie dalej, panie i panowie, tak? Więc wiecie, ale stwierdziłem, że muszę nagrać taki film, bo będzie to honorable mention, naprawdę honorable mention dla tego samochodu, bo bez tego samochodu to po pierwsze nie byłoby mojego kanału, w sensie kanał by pewnie był, ale pewnie by był, nie wiem, inna tematyka kanału, na pewno nie było tej, panu, kurde, temu samochodowi wszystko zawdzięczam, tak szczerze. Tą całą wiedzę na temat skuterów, te wszystkie skutery, te wszystkie wyświetlenia, subskrypcje, właśnie wasze wyświetlenia, to jest przecież, tak szczerze, w większości przez ten samochód, więc naprawdę stwierdzam, że nagramy honorable mention. A co to jest za samochód, no to już się pewnie możecie dowiedzieć. No już wiecie, w miniaturce widzieliście. Chodzi o Audi. Audi A6 C5. Zaraz się widzimy. No nastał ten dzień, no nastał ten dzień, trzeba... Bolid, no jest sprzedany, w sensie jest sprzedany. Co znaczy jest sprzedany? No jeszcze nie jest sprzedany, no wystawiam. Ja idę właśnie teraz go wyczyścić, porobić zdjęcia i go wystawiam. Na jego miejsce przyszedł taki oto pastuch. Na szczęście nie w gnojowicy, tylko w benzynce. No jest tutaj, no zobaczcie, no M Performance, co prawda nie M Performance, za to Audi, Audi Quattro 2.4, 4 pierścienie, robi wrażenie. No tak, tak, robi wrażenie, robi wrażenie. Zobaczcie, taki sticker bomb. Co prawda nie ma to tutaj dużo mówić, bo to słabo widać w garażu, zaraz wyjedziemy, to wam nagram, nie? Ale jest dobry samochodzik, zobaczcie, dębica, dobra oponka. Gdzie tu jest rocznik, kurde, one mają chyba czteroletnie oponki. Tutaj jeszcze jest. Tak oto wygląda, zobaczcie, Audica z kluczyka. Uuu. Kurde, kto by pomyślał? No, kto by pomyślał? Czy mały Jacob wtedy by pomyślał, że będzie jeździł Audi? Teraz już na legalu z prawkiem zasiada za sterami. Kto by pomyślał? 2.4. Tutaj gdzieś sobie włożymy 2.4, zobaczcie. No kurde, panie i panowie, zobaczcie, jak wygląda Audi. Kierownica obszyta, fotel, no jest jak jest, nie? Cup holder wybity, radio, zaraz wkładam Pioniera, no jest jak jest, naprawdę jest jak jest, co tu dużo mówić. Podsufitka zwisała, ale taker uratował, no i co tu dużo mówić, nie? Oczywiście gaz jest, jest gaz, no bo czemu, jakby miałoby nie być gazu, no kurde. Przebieg tego samochodu, ulala, no prawie pół miliona za niedługo, za niedługo. Mi się wydaje, że jeszcze ktoś pojeździ tym, może będzie pół miliona. Fotele elektryczne, cyk, cyk, przód, tył, kurde, coś pięknego. Coś pięknego.
Dobra, zamontuję sobie radio i zaraz się widzimy na dworze. Wyruszyliśmy A6. Zobaczcie, jak pięknie, ładnie się prowadzi. Jak po sznurku, patrzcie, paluszkiem można skręcać, kurde. Pięknie. Radyjko też zamontowane, Pionier na sprzedaż, wiecie, o co chodzi, bo to z bluetoothem i z panelem. To sobie zabrałem. No, jedziemy na myjnię. Jesteśmy na myjni, zobaczcie. Jaki piękny, kurde, parę lat mu było. Tak ogólnie się prezentuje. Zaraz wam go pokażę w całości. Zaraz wracamy z myjni. Jeszcze chyba go za 50 centów wyrzucę i spróbuję go odkurzyć. Mada nie będzie ładnie wyglądało. Jo! No i panie i panowie, oto on. Albo ona, zależy jak to patrzy. Audi, Audiczka, Audiola, Baleronik, A6. Zobaczcie, tak oto się prezentuje. No to był właśnie ten samochód. Co może do samochodu? Audi A6 C5 2,4 litra. Pojemność silnikowa. 170 koni, czy tam 168, coś takiego, 170 koni. Napęd quattro, manualna skrzynia biegów pięciobiegowa i instalacja LPG. No, tak oto prezentuje się Audica. Ja możecie zauważyć sticker bomb i tak dalej, parę innych naklejek. No i tak to się prezentuje samochód, nie? Tutaj mamy karbonowy tuning, żeby była lżejsza masa, bo takie Audi to troszkę waży. Tutaj, żeby była lżejsza masa. No, dziękuję, dobranoc. No i w sumie tyle. No i co, no czemu? No kurde, zżera, zżera Audiczka. Audiczka tak to zdrowa, silnikowo, to tam troszeczkę oleju ubywa, ale tak to kurde idzie, ciągnie, jeszcze ma powera. No ale jeśli chodzi o tutaj wizualno <laughs> blacharski stan, no to już no taki średni, nie? Chociaż jeszcze przegląd jest rok i jeden miesiąc, dokładnie mówiąc. Rok i jeden miesiąc ma przegląd jeszcze. No ale nie jest no idealny stan, powiedzmy może tego sobie wprost, nie? Nie jest to zbyt super stan, no ale jeśli chodzi o silnikowo, jeździć jeździ. No, tak ona się prezentuje. To też już lekko wychodzi rudzisko. Słuchaj, nie dotykam, bo po co? Tutaj też już lekko. I tak oto wygląda Audiczka. Tak oto wygląda Audiczka. Tutaj może od środka. A, dużo skuterów się tu woziło. A, no plamy na siedzeniach, kurde, ale usyfione, ale to widać na kamerze gorzej niż w realnym życiu. Ja pitole, pomyślą jak syfi. No trudno, wóz roboczy. Tutaj możecie zauważyć, nie? Dużo skuterów tu było przewożone. Podłokietniczek, cyk, apteczka. Tutaj na narty jak bogaty Hans jeździł.
Przeprezentuję dużo miejsca, wystarczająco, czego chcieć więcej. Dalej, zobaczcie, 4 elektryczne szyby z przodu i z tyłu, lewa szyba z przodu nie działa, reszta tak sobie działa, fotel wytarty. 25 lat już ma samochód, ok? Włączę muzyczkę, co będzie mi tu grała. Światła włączone, włączone. Tutaj podświetlanie tych zegarów, nie? Nie będzie widać. Podświetlanie jest takie białe. No. Tutaj światła góra, dół. Kieruneczek lewy, prawy, klaksonik, gaz, pip, pip. Radyjko Pioniera, się wynosi panel, cyk, zamykasz człowieku. Lux, Bayera, Aspirin. Podłokietniczek, taki o fajny, jedziesz sobie, że co ci sekruzujesz, czwóreczka, trójeczka, piąteczka, czego chcieć więcej. Na górze mamy lustereczko, można się przejrzeć, powiedzieć yo, what's up, what's up. Co my dalej mamy? No tutaj światełka, tutaj jak nas by słoneczko raziło. Tak samo tutaj lustereczko, schoweczek, którego nie otwieramy, bo wypadnie, <clears throat> bo jeden zaczes się ułamał. No i tak to wygląda w sumie, nie? Zobaczmy sobie pod maską, zobaczmy pod maską. Co tam w trawie piszczy, nie? Co tam w trawie piszczy? Ua, szósteczki. Cyk, taki tutaj maska. Taki tutaj plastikowy. No jest to potwór, nie? No jest to potwór. No jest potwór, nie? Jest potwór, czego chcę mówić więcej, nie? Sześciocylindrowy V6 z instalacją LPG. Tak wygląda, nie? Tak wygląda. Jest jak jest. No trudno, no trzeba sprzedać, trzeba się pożegnać, nie? I taki chciałem nagrać wam odcinek taki o, chciałem wam pokazać po prostu, czym to się jeździło, nie? Czym po prostu były transportowane te wszystkie skutery na moim kanale, prawie że wszystko. Okej, tam niektóre z nich nie były transportowane tym samochodem, bo były w okolicy, no to braliśmy tego, ale no większość skuterów, która była i musiałem było daleko transportować, była właśnie przewieziona tym oto bolidem, tą oto Audicą, tą oto legendarną Kolumbryną. Właśnie tym. Bardzo fajny samochód. Po zdaniu prawa jazdy to też był mój pierwszy samochód, więc też troszeczkę sprzęgła zostało ubyte przeze mnie. Troszeczkę też Audi dostało wciry przeze mnie. Dlatego jestem wdzięczny temu samochodowi. Tyle wytrzymał, kurde, jak na 25-letni samochód, zaraz 26-letni, nie? To dobrze się trzyma, naprawdę dobrze się trzyma. Dlatego taki to był samochód, no. Może ktoś kupi, może nie. Na złom raczej nie pójdzie, raczej jak, nie wiem, jakieś robotnicy czy go kupią, czy coś takiego. I tak oto wygląda Audi A6. Powiem wam, fajnie, fajnie wygląda. No ale co, no, nie opłaca się ratować. Nie dość, że go cały rudy zżera, to jeszcze on był gdzieś bity, jakoś krzywo jeździ. Nie warto, nie warto. Za niedługo leci recenzja Passacika nowego bolida.
Tak to wygląda. Cześć. Jeszcze na ochotne sobie zrobimy sound check Audicy, bo ta Audica nie ma oryginalnego wydechu, oczywiście jest jakby zjedzony już dawno i ma ona wydech z diesla. A to jest benzynka. Mi tam fajny ma dźwięk, jak dla mnie, patrz tu maska. No, dobra. To jak coś to nara. No i to było Audi A6!